Wykonać, rzekł generał, a prawie stu ochotników z regionu, żołnierzy i cywili, po raz jedenasty zdobyło twierdzę Boyen.
dwadzieścia dziewięć trzyosobowych drużyn i trasa, która sprawiała nie lada problemy.
Dosyć trudna, straszne pagórki. Ciężko się biegnie, ślisko jeszcze jest. Bardzo.
Wśród nich także płeć piękna, która motywowana przez widzów nie chciała ustępować mężczyznom. Zawody rozgrywano pod czujnym okiem sędziów.
Dobrze im wszystkim idzie. Regulaminowo przebiega, przebiegają zawody.
Taka zabawa to zdaniem organizatorów dobra okazja do promocji twierdzy Boyen, jednej z najpiękniejszych budowli obronnych w Polsce.
Żeby wojsko razem z osobami, czyli cywilami, mogło spędzać fajnie czas w tym obiekcie.
To też sposób do podszkolenia umiejętności, a to niezwykle ważne także albo przede wszystkim w profesjonalnej armii.
Żołnierz z poboru przychodził, odbył służbę i odchodził, a wraz z nim pewne umiejętności. Natomiast w tej chwili żołnierz osiąga pewien poziom umiejętności, pewne kwalifikacje i one z nim zostają.
A poza tym, jak mówią żołnierze, w zdrowym ciele zdrowy duch. Krzysztof Czaban, informuje.